Po niemal dekadzie mieszkańcy Libanu udali się do lokali, aby oddać głosy w wyborach samorządowych. To pierwsze takie głosowanie od momentu zawarcia porozumienia o zawieszeniu broni między Izraelem a bojownikami Hezbollahu. Trwający czternaście miesięcy konflikt będzie prawdopodobnie kluczowym czynnikiem wpływającym na wyniki niedzielnego głosowania. Pierwsza tura wyborów rozpoczęła się na poważnie zniszczonych południowych przedmieściach Bejrutu, stanowiących bastion Hezbollahu. Wybory burmistrzów i rad miejskich stanowią wskaźnik tego, jak głęboko wojna zmieniła polityczne sympatie mieszkańców Libanu. Przewiduje się, że w dzielnicy, gdzie w wyniku izraelskich nalotów zginął w ubiegłym roku przywódca Hezbollahu, Hassan Nasr Allah, największe poparcie zdobędą Hezbollah oraz szyicka partia Ruch Amal. Wyborcy podkreślają, że najważniejszym priorytetem jest dla nich odbudowa zniszczonych domów oraz przywrócenie źródeł utrzymania.